Język przenosi doświadczenia użytkowników tego języka, czyli na przykład narodu, czy jakiejś grupy etnicznej, która posługuje się językiem, doświadczenia wielopokoleniowe. One są zapisane w języku w taki sposób, że pewne słowa niosą wartościowanie, na przykład dawniej, na przykład słowa właśnie odnoszące się do niepełnosprawności były jednocześnie nazwami osób, które no, w pewnym sensie są jakoś inne albo nieakceptowane. No, na przykład się mówi kaleka życiowy, prawda? To są takie sformułowania, które oddają to, jak osoby tutaj z niepełnosprawnościami w tym wypadku były postrzegane przez wieki. I to tak jest wbudowane w język, ta ocena i ten sposób myślenia o danej osobie, o danym typie, załóżmy, niepełnosprawności, że bezwiednie posługując się tymi słowami przenosimy też te oceny i ten sposób myślenia o tym na, no powiedziałabym <laughs> dalej, czyli na dalsze pokolenia, na młodsze pokolenia i w pewnym momencie musimy się zastanowić jednak nad tym, czy my nikogo nie krzywdzimy, używając no właśnie takiego sformułowania na przykład jak kaleka życiowy. Prawda?